Co robi wielki klub, gdy jego kluczowy obrońca, filar defensywy, doznaje druzgocącej kontuzji tuż przed wygaśnięciem kontraktu? Logika podpowiada, pozwala mu odejść, szuka zdrowego zastępcy. Ale F C Barcelona postanowiła zaszokować piłkarski świat. W cieniu nadchodzącego El Clasico Katalończycy wykonali ruch, który redefiniuje pojęcie lojalności i długoterminowej strategii w nowoczesnym futbolu. To historia, która pokazuje, że za wielkimi pieniędzmi i presją wyników kryje się coś znacznie głębszego. Zanim przejdziemy do sedna, nakreślmy tło. F C Barcelona pod wodzą Hansiego Flicka jest w fenomenalnej formie. Po bolesnej porażce z Chelsea w Lidze Mistrzów, maszyna z Camp Nou stała się nie do zatrzymania, wygrywając każdy kolejny mecz. Ostatnio zdemołowali Athletic Bilbao pięć przecinek zero w półfinale Superpucharu Hiszpanii, rozgrywanego w Arabii Saudyjskiej. Cały świat futbolu ostrzy sobie zęby na niedzielny finał, kolejne legendarne El Clasico przeciwko Realowi Madryt. Jednak w gabinetach prezesa Joana Laporty i dyrektora sportowego Deco kluczowe decyzje zapadają nie tylko w kontekście najbliższego meczu. Głównym bohaterem tej zakulisowej historii jest Andreas Christensen, dwudziestodziewięcioletni duński stoper, którego kontrakt wygasa trzydziestego czerwca. Sytuacja jest dramatyczna. Christensen leczy obecnie poważną kontuzję kolana, która wyklucza go z gry na wiele miesięcy. W normalnych okolicznościach klub w takiej sytuacji wstrzymałby rozmowy, czekając na rozwój wydarzeń lub po prostu podziękowałby zawodnikowi za współpracę. Ale Barcelona zrobiła coś zupełnie odwrotnego. Jak donoszą dziennikarze Mundo Deportivo, zarząd oficjalnie zaproponował Duńczykowi przedłużenie umowy o co najmniej kolejny rok. To nie jest gest litości. To przemyślana decyzja. Władze klubu i sam Hansi Flick nie mają wątpliwości. W oficjalnym komunikacie czytamy, zarząd sportowy, jak i Flick, uważają, że jest on czołowym środkowym obrońcą, który nie miał szczęścia z kontuzjami w ostatnich dwóch sezonach. Profil na takim poziomie nie występuje na rynku, jego obecność w składzie jest wysoko ceniona. Co więcej, źródła w klubie twierdzą, że uraz defensora nie tylko nie pokrzyżował planów, ale wręcz je wzmocnił. Barcelona chce wysłać jasny sygnał, nie zostawiamy naszych ludzi na lodzie. Pamiętajmy, że Christensen, który od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rozegrał dla Barki dziewięćdziesiąt siedem spotkań, trafił do klubu za darmo z Chelsea. Teraz klub odwdzięcza mu się za jego wkład w trudnym dla niego momencie. Dlaczego Barcelona podjęła tak niekonwencjonalną i ryzykowną decyzję? Analiza tej sytuacji ujawnia kilka warstw strategicznego myślenia. Po pierwsze, wartość sportowa. Mimo kontuzji, klub wie, jaką jakość posiada Christensen. Znalezienie na rynku obrońcy o podobnym profilu, świetnie czującego się z piłką przy nodze, inteligentnego taktycznie i doświadczonego na najwyższym poziomie kosztowałoby dziesiątki milionów euro.
Przedłużenie z nim umowy, nawet uwzględniając okres rekonwalescencji, jest finansowo rozsądniejsze niż wchodzenie w niepewną licytację o nowego gracza. Po drugie, to potężny sygnał dla całej szatni i przyszłych celów transferowych. Barcelona udowadnia, że hasło Més que un club, więcej niż klub, to nie tylko pusty slogan. Troska o zawodnika w najtrudniejszym momencie jego kariery buduje niewiarygodną lojalność i wzmacnia morale zespołu. Każdy piłkarz w składzie widzi, że w razie problemów klub stanie za nim murem. To bezcenny kapitał ludzki. Po trzecie, to wyraz zaufania. Klub wierzy w profesjonalizm Christensena i w kompetencje swojego sztabu medycznego. Zakładają, że Duńczyk wróci do pełnej sprawności i znów będzie kluczową postacią defensywy. To inwestycja oparta na wierze w człowieka, którego charakter i umiejętności doskonale znają. Podsumowując, podczas gdy fani ekscytują się nadchodzącym starciem z Realem Madryt, F C Barcelona rozgrywa znacznie dłuższą partię szachów. Decyzja o przedłużeniu kontraktu z kontuzjowanym Andreasem Christensenem to mistrzowskie połączenie pragmatyzmu finansowego, budowania kultury organizacyjnej i po prostu ludzkiej przyzwoitości. To ruch, który może nie przyniesie natychmiastowych korzyści na boisku, ale w perspektywie długoterminowej wzmacnia fundamenty, na których zbudowany jest ten wielki klub. Co sądzicie o takim podejściu Barcelony? Czy to czysty sentyment, a może genialna, chłodna strategia? Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału po więcej takich analiz ze świata sportu. Do zobaczenia!